Witamy również wszystkich widzów na YouTubie w kolejnym odcinku. I lecimy sobie samolotem Tyfon trzy. Tyfon trzy, sorry. Nie wiem, skąd tam te L się wzięło. No i właśnie, póki co wygląda na to, że ten statecznik jest w dobrym położeniu. Zobaczymy. Delikatnie startujemy i mam nadzieję, że się uda wykonać ten kontrakt. Włączmy sobie kontrakt, żebyśmy mieli dostęp do jego parametrów. Dobra, schowajmy podwozie. Schowane, ok. Chyba wiem, skąd się brały te wcześniejsze problemy. Jeżeli za ostro szliśmy, to po prostu samolot swoją powierzchnią wyhamowywał impet i dlatego stawiało go bokiem. Dobra, postarajmy się w miarę tutaj delikatnie i stabilnie prowadzić lot, bo widzę, że samolot jest dość czuły. Postarajmy się utrzymać wznoszenie na poziomie dwudziestu pięciu stopni. No, samolot Tyfon trzy to jest dość nowa konstrukcja. Całkiem ładnie się prezentuje w locie. Jest to samolot rakietowy, napędzany dwoma silnikami Veronique, które są napędzane naftą, kerozyną. Także myślę, że tutaj o, poprzedni kontrakt wykonaliśmy. Myślę, że dość ciekawa konstrukcja. Mi wizualnie bardzo się podoba. Można by było go zrobić troszeczkę w mniej jaskrawych barwach, ale wydaje mi się, że na samolot eksperymentalny to jest całkiem niezły, niezła opcja. Kurde, nie mogę ustawić. O, udało się. E, odpowiedniego położenia naszego samolotu, tak żeby nam nie skręcał. Dobra, wejdźmy na e, dziesięć kilometrów. No i potrzebujemy osiągnąć pięćset pięćdziesiąt metrów przyspieszenia. Dość sporo. Znaczy przyspieszenia, prędkości. Dość sporo. Troszeczkę zmniejszmy kąt natarcia, tak żeby szybciej się rozpędzać. Żeby na pewno starczyło nam paliwa na osiągnięcie tej prędkości. Dobra, czterysta metrów na sekundę.
czterysta czterdzieści, czterysta pięćdziesiąt, jeszcze sto metrów musimy wykrzesać. czterysta siedemdziesiąt, czterysta osiemdziesiąt, pięćdziesiąt metrów, pięćset trzydzieści, pięćset czterdzieści i mamy pięćset pięćdziesiąt. Dobra, i teraz wspinamy się na dwadzieścia kilometrów. Ok, świetnie, dwadzieścia kilometrów osiągnięte. Także tylko na spokojnie przeszybujemy na tej wysokości i odzyskamy nasz samolot i kontrakt powinien być zaliczony. Dobra, sprawdźmy, czy wszystkie warunki zostały wypełnione. No tak, zostało tylko wylądować. Dobra, przyspieszamy czas, bo tutaj nasz samolot powinien dość bezpiecznie szybować w dół. Nie powinno to być jakoś groźne dla niego. Na dziesięciu kilometrach odpalimy tylne spadochrony, później na pięciu przedni. Ok, odpalmy tylne spadochrony. Dobra, przypnijmy sobie przedni spadochron, żeby nie zapomnieć go uruchomić. Dobra, mamy prawie pięć kilometrów, także odpalmy też ten tylny spadochron. Zwolnijmy nieco przyspieszenie czasu. Ok, nasz samolot dość bezpiecznie powinien zostać teraz zwodowany gdzieś na Atlantyku. Przynajmniej mam taką nadzieję, że tutaj nic mu nie grozi. No w razie czego możemy też odrzucić kapsułę, gdyby za szybko ten samolot się poruszał. Sam kokpit też możemy odrzucić i wtedy sam kokpit wyląduje na spadochronach. Mamy dziewięć i pół metra, no to jest troszeczkę dużo, ale wydaje mi się, że powinien nasz samolot to przetrwać. Przyspieszmy czas, bo nie mamy aż tyle ochoty czekać. No bardzo ładnie ten samolot się prezentuje, naprawdę. Bardzo mi się podoba. Dobra. I za chwilę nastąpi ten moment. Prawdziwa chwila prawdy.
Ok. Udało się zwodować. Samolot jest cały. Fantastycznie. Odzyskajmy go. Oczywiście do Spaceplane Hangar. Tak, żeby tutaj nie było wątpliwości. Będziemy mogli go użyć jeszcze wielokrotnie. Oczywiście, jeżeli będzie taka potrzeba, nie wydaje mi się, żeby, e, przydał nam się do realizacji konkretnych, pff, sorry, kolejnych kontraktów, ale zobaczymy. Ok, fantastycznie, pięć punktów naukowych mamy na koncie, dwadzieścia tysięcy więcej, fantastycznie. Zobaczmy, jakie nowe kontrakty się tutaj wygenerowały. Experimental Rocket Plane, dziesięć dwadzieścia osiem kilometrów, dwadzieścia osiem kilometrów musimy osiągnąć i siedemset metrów. No to już będzie dość, e, zaawansowany projekt. No i zobaczymy te X-Planes. Ten by było warto przyjąć, natomiast potrzebujemy dużo bardziej zaawansowanych silników, mm, odrzutowych do realizacji tego, mm, kontraktu. No tutaj zostały dwa ważne węzły jeszcze do opracowania. No i tu mógłbym ewentualnie bardziej zaawansowane, mm, rakiety na paliwo stałe odblokować. No zobaczymy może w późniejszym terminie. Ale dobra, wszystkim widzom, e, na YouTubie dziękuję za oglądanie tego odcinka i zapraszam na kolejne.